Proszę mi to oddać. Proszę sobie zobaczyć, jak to wygląda zaraz po ściągnięciu.
Ojejku. No super.
Mnie się bardzo podoba.
Bardzo. Ja jestem, no, rewelacja.
Piękny kształt i mimo tego opuchnięcia to naprawdę już wygląda super.
Naprawdę. No, ja, ja w ogóle jestem już jak ten czubek widziałam, to już bardzo mi się podobało, więc y, bardzo dziękuję.
Ja też się bardzo cieszę i czekam, aż on się ostatecznie ułoży. Ale wszystko, jak widzę, jest na swoim miejscu, nosek nigdzie nie ucieka w żadną stronę, więc, więc wygląda ten proces gojenia bardzo dobrze.
Bardzo. Nie no, ja w ogóle jestem dalej jakby ja, no taki, no super.
I się twarz zmieniła.
Jestem, no bardzo taka, y, i znaczy się, wszyscy mówili, że odmładza troszkę, no i ja też to widzę.
Tak.
No, łagodzi rysy twarzy, no super.
Odmładza i łagodzi rysy twarzy. Tak. To teraz sobie zrobimy zdjęcia, dobrze, do dokumentacji medycznej i jeszcze do środka zaprowadzę, dobrze?
Dobrze, dobrze, tak.